Ja przede wszystkim jestem tak zwanym płatowcowym, czyli zajmuję się przede wszystkim e, wszystkimi śrubkami, tak ogólnie rzecz ujmując, tak? E, przede wszystkim instrukcja, przestrzeganie przepisów dotyczących e, danej obsługi, e, trzymanie się wszystkich wskazań, przeciwwskazań, tak? No i przestrzeganie wszystkich resursów.
Taką obsługę, powiedzmy prostą, którą robimy, żeby stwierdzić, czy występują jakieś nieprawidłowości, no to robimy mniej więcej co dziesięć dni.
Przede wszystkim jest to obszerna wiedza dotycząca ogólnej awiacji, e, przepisów lotniczych e, i ogólnej wiedzy konstrukcyjnej śmigłowca.
Sprawdzamy łopaty, sprawdzamy, czy silnik nie ma wycieków, przecieków, czy przekładnia nie ma też jakichś wycieków oleju, czy elektronika współdziała, no i czy nie ma jakichś mechanicznych uszkodzeń, których załoga nie zauważyła w codziennej pracy.
Od małego miałam taki dryg do majsterkowania. Zawsze bardziej ciągnęło mnie w stronę męskich zajęć niż damskich. No a że stwierdziłam, że nie pójdę jednak na medycynę, padło na lotnictwo, nowy kierunek. Mówię, a dlaczego by nie spróbować? Przyszłam na praktyki, no i mi się spodobało i tak stwierdziłam, że czemu by nie. <laughs> Śrubokręt, że tak powiem, od małego ze mną był.
Później mamy prace już bardziej zaawansowane, planowe, wynikające z czasookresu lub z wylatanych godzin śmigłowca. Więc tak ogólnie można powiedzieć roczne prace, trzyletnie prace, no i między nimi jeszcze dodatkowe prace.
Najwięcej czasu spędzam przy obsłudze łopat wirnika nośnego. Na tym naj, że tak powiem, jestem najbardziej wyszkolona, najbardziej się znam z całego śmigłowca. Polega to przede wszystkim na dokładnym sprawdzeniu zdatności do lotu, czy nie ma żadnych pęknięć, czy nie ma innych Odstępstw od normalnego stanu. Jeżeli coś występuje nie tak, to albo diagnozujemy i wysyłamy do producenta, który nas wspomaga, ale wiele rzeczy jesteśmy w stanie zrobić sami dzięki bardzo szerokiemu wyszkoleniu.
Usterki e, mamy mm, przekazywane przez pilotów, przez załogę.
W momencie, kiedy się coś dzieje w Polsce, e, jestem wysyłana i trzeba zazwyczaj wymienić jakiś podzespół, ściągnąć stary, założyć nowy, sprawny, odwiesić ten śmigłowiec, żeby był dalej zdatny i zrobić to jak najszybciej, ale jednocześnie nie schodząc z jakości, czyli dokładnie.
Każdy sprzęt lotniczy potrzebuje systematycznej obsługi, aby był sprawny, żeby nie był zagrożeniem dla ludzkiego życia, musi być cały czas pod kontrolą.
To jest moja pasja. Raz, że lotnictwo jest moją pasją, dwa, że moja praca może się przysłużyć właśnie jakiemuś innemu, wyższemu celowi, bardziej szczytnemu właśnie. Tak jak tutaj my latamy, żeby ratować, prawda? Więc to jest takie poczucie czegoś takiego więcej, że ta nasza praca y, może się też przysłużyć nie tylko wynikającej jakby stricte w samym lotnictwie, ale właśnie temu, że możemy czyjeś uratować życie.